Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak można łatwo naprawić taką, powiedzmy, wadę produkcyjną takiego agregatu. Ogól-, ogólnie agregat jest bardzo fajny, bardzo cicho pracuje, wydajny, naprawdę radzi sobie nawet z kompresorem takim półtora kilowata, startuje, także prąd rozruchowy jest dosyć duży i on też daje radę. On się może nazywać inaczej, może mieć obudowę pomarańczową, tam obojętnie jaka nazwa, ale producent, producent jest tylko jeden. I teraz z tyłu czasami dochodziły tutaj takie dziwne dźwięki, jakby coś tam gdzieś wpadło w wentylator. No i teraz pokażę. No tu mam wyjęty już ten silnik z tego agregatu. I teraz tak, tu jest prądnica, ona tu przychodzi z tyłu oczywiście, tutaj ją trzeba zdjąć. Silnika w sumie nie trzeba wyciągać z obudowy, bo można też to zrobić w obudowie, ale stwierdziłem, że tak będzie mi wygodniej. Teraz tak, ściągamy prądnicę, znaczy tą uzwojenie tutaj. E, za pomocą takiego ściągacza, którego sobie sam tutaj wy-, wydłubałem. To jest nakrętka taka <clears throat> dwadzieścia siedem milimetrów i skok półtora. Wchodzi tutaj na ten gwint. Przyspawany kawałek płaskownika, można podkładkę przyspawać. Nakręteczka i tak śruba oczywiście do, do, do ściągnięcia, taki ściągacz, nie? Zwykły. Eee, I teraz tak, eee, kółko schodzi. Widać, że ten wentylator tu jest luźny. Dlaczego jest luźny? Bo śrubki się odkręcają. I te śrubki potem tutaj rysują po obudowie, nie? Dlatego to tak rzęziło. I teraz tak, e, te śrubki się odkręcają, dlatego, bo tu nie ma żadnego zabezpieczenia. Ona wchodzi sobie tutaj bezpośrednio w tą blachę i w gwint. Żadnego kleju tam nie ma, nic kompletnie. Teraz przykleję na klej, także będą się trzymać, nie? Także taka jest ciekawostka. A ogólnie agregat bardzo fajny. Wykonany w miarę ok, tylko że po prostu no taki badziew tutaj zrobili trochę. No, może to tylko to. Zobaczymy w dalszej przyszłości. Także pozdrawiam wszystkich.